Festynie rodzinnym, który zorganizowaliśmy tak jak już od wielu, wielu lat z okazji i Dnia Dziecka, i Dnia Matki, i Dnia Ojca. Przyjęliśmy sobie taką formułę, że nie będziemy się katować długimi akademiami, tylko tak jak to od pewnego czasu robimy, po prostu wspólnie będziemy się bawić, bo jest to najlepsza forma. Oczywiście coś się rodzicom też należy, więc na początek będzie krótka część artystyczna. Obiecujemy, że krótka, ale za to bardzo ładna. <laughs> Tak. Tutaj zaczniemy tą częścią artystyczną, potem zapraszamy wszystkich na poczęstunek, dzieci na swój, rodziców na swój. To już wtedy po kolei będziecie się Państwo wszystkiego dowiadywali. Potem nastąpi ta część zabawowa, która ten piękny i słoneczny dzień nam który taki troszkę popsuł, dlatego że chcieliśmy, żeby to było na wolnym powietrzu, tak jak to w zeszłym roku miało miejsce, bo to najfajniejsze jest tak wspólnie sobie gdzieś tu na słońcu poganiać. Niestety musimy dać sobie radę tutaj. Mamy nadzieję, że będzie równie fajnie przecież na i tych Wielkanocach i naszych wigiliach wspólnych tu się też bawiliśmy, więc bywało bardzo ładnie. Tu no jest miejsce, żeby akurat podziękować tym, którzy pomogli w zorganizowaniu dzisiejszego festynu. Więc przede wszystkim chciałbym podziękować naszej kochanej Radzie Rodziców, która nas wspomaga bardzo, bardzo silnie. Chciałbym również podziękować Stowarzyszeniu Sokół z Kolonii Ostrowickiej. Oni za chwileczkę powiedzą, bo działają już od pewnego czasu, a mało kto w ogóle ich kojarzy, co to takiego jest. I przede wszystkim tym, bez których to w ogóle by się nie odbyło, którzy są inicjatorami całego tego przedsięwzięcia, moim koleżankom, tutaj mam na myśli zarówno panie nauczycielki, jak i pracowników obsługi, którzy mają pomysły, bardzo często potrafią, zawsze potrafią współpracować po to, żeby coś takiego stworzyć, więc im również się należą gorące brawa. No i teraz ta część artystyczna, ale przepraszam, tą część artystyczną jeszcze poprzedzi wypowiedź któregoś z członków, tak Julka, na temat tego, co to jest Stowarzyszenie Sokół.
Że większość mnie zna, nazywam się Juliusz Czech. Jestem przewodniczącym Stowarzyszenia Sokół. Założyliśmy je na początku tego roku. Mamy na celu głównie działalność społeczną na terenie naszego sołectwa, czyli na przykład organizowanie takich imprez jak ta. Zorganizowaliśmy już konkurs malarski. Część dzieci poznaje, że była i uczestniczyła w nim.
No, między innymi. Tutaj razem z kolegami i koleżankami dzisiaj chcieliśmy ten Dzień Dziecka trochę w klimat średniowieczny wprowadzić. Będzie można zobaczyć wystawę broni średniowiecznej, poznać niektóre zabawy, oczywiście z nagrodami dla dzieci, a także posmakować pysznego chleba ze smalcem, czyli najlepszej potrawy średniowiecznej. Oczywiście za darmo dla wszystkich będzie dostępny. To chyba już wszystko. Na chwilę obecną.
Dziękuję.
Razem z tatą, razem z mamą, cały świat na głowie stanął, bo my z wami w kilku słowach, że Dzień Dziecka chcą świętować. Na dzień mamy i dzień taty są darunki piękne kwiaty, ale nie ma karuzeli, tak nam właśnie powiedzieli. Karuzela, la la la, nuci siostra, nucę ja. To jest pomysł, łapmy go, podarunku wszystkim dniom. Karuzela, la la la, nuci siostra, nucę ja. To jest pomysł, łapmy go, podarunku wszystkim dniom. I wiruje karuzela, śmieszy nas i rozwesela. Mama piszczy, bo coś trzeszczy, tata woła, chcemy jeszcze. Zerkam z boku i rozmyślam, Oświęcina dobrze myśla. Nikt rodziny nie ma takiej, zna się lepszą figa z makiem. Karuzela, la la la, nuci siostra, nucę ja. To jest pomysł, łapmy go, podarunku wszystkim dniom. Karuzela, la la la, nuci siostra, nucę ja. To jest pomysł, łapmy go, podarunku wszystkim dniom. A teraz
Zespół teraz też jest trzeciej klasy, tam są dzieci, tak? Inga?
Tato, tato, obiecałeś, że pójdziemy dziś na bardzo długi spacer. Gdzieś przed siebie, gdzieś nieznane, gdzieś, gdzie jeszcze dotąd nigdy nie był nikt. Ale gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to jest?
Kwiaty kwitną pod stopami, tak?
Kwiaty kwitną pod stopami, ale znowu słońce jasno świeci. Błękit nieba, świeżej trawy,
Zielony trawie, że aż
miło iść.
A my z tatą
Wędrujemy
ciągle siebie
w les. Słońce sobie znika, ale gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to jest? Gdzie słońce sobie znika, ale gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to jest?
Ojej. Nie pasuje. Kto następny? Uwaga. Jeszcze jedno zdjęcie. Dobra. Ciężkie, co? Wszystko w tym gwoździe się wbijają.
Czwartek? Tam się rozkręcą. No dobra, nie będziemy. Dobrze, to niech będzie. Tak jest. Następni.
To najpierw dziecko. Chodź, Oskar. Tak, proszę bardzo. Prosimy mamę.
Dalej
Tak w połowie, nie? Tak? Chodź dalej. I poprosimy tatę.
Pani kapelusz celowała. Ale to pokaż to zobaczcie. Wybrane, to resztę zabieramy do prezentacji.
Linia, linia, linia. Balonimy. Start!